No troszkę taki przygruby, <laughs> przyłysy, powoli mówi.
Tu lisek, wiadomo, nie? Taki chytrusek. Mama nawet moja tak mówi.
Poseł? Dobre pytanie, no. W sumie nie wiem, aczkolwiek mało mamy takich, jak czuję, że być powinni.
Jaki powinien poseł? No to powiem takimi sloganami powiem, że powinien być uczciwy, prawdomówny, pracowity, chociaż to najczęściej się nie pokrywa, bo chodzą, odbębniają albo ich nie ma, biorą za to pieniądze, kłamią, no jeszcze kradną na lewo.
Poseł powinien myśleć więcej o państwie zdecydowanie i o obywatelach niż o samym sobie. Taka cecha. Powinien być odpowiedzialny. Powinien być inteligentny i wykształcony.
Ambitny, zdolny i znający się na ekonomii.
Powinien być dobrym człowiekiem.
Jak on idzie do tego Sejmu, no to on z jakąś tam inicjatywą, tak? Powinien coś zrobić dla ludzi.
Nie za bardzo się kierować interesem partii, tylko interesem Polski. A na ogół jest tak, że nawet jeśli PO cokolwiek proponuje dobrego, to PiS jest przeciwny.
Musi być charyzmatyczny.
Prawdomówny.
Musi umieć dotrzeć do ludzi. Nie wiem, co jeszcze.
I powinien spełniać swoje obietnice.
Poseł. Przede wszystkim wybrany przez obywatela, a poza tym jaki powinien być ludzkiej cechy charakteru.
Musi mu z oczu dobrze patrzeć.
A jeszcze jak ma fantazję, to byłoby dobrze.
Nazywam się Mariola Rabczon, kandyduję do Sejmu z listy Platformy Obywatelskiej numer 23. Kandyduję, bo chcę być wzorowym posłem.